Witam. Mamy tutaj chory rododendron, który w tym roku jednak nie doczekał się kwitnięcia. Czy kwitnienia, nie pamiętam, jak to się mówi. Widzicie liście stare. To trzeba będzie po prostu poprzycinać. Co przycięliśmy, tu pokażę taki właśnie taką suchą gałąź. To też trzeba będzie. No nie mamy pewności, że to coś da. On będzie jeszcze opryśnięty, ale widzicie, liście są zażółcone po zimie. Stanowisko jest dosyć poprawne, bo nie jest narażone na wiatr, nie jest bezpośrednio słoneczne, ale jednak ziemia jest odpowiednio zakwaszona, ale prawdopodobnie dookoła są inne rośliny, które mają może negatywny wpływ na tego rododendrona. Może się go uda uratować, jeśli nie, no to niestety nic, nic tutaj po nas. Tutaj Wam pokażę, podobny rododendron był na takim stanowisku w moim ogrodzie. I ten udało nam się uratować. Widzicie, ładnie kwitnie. Są pąki. On też nie jest jeszcze w pełni zdrowy, bo to na przykład należy usunąć. Ale nie jest źle. Dlatego no, albo się uratuje, albo nie. Pozdrowienia i serdeczności. Jeśli macie rododendrony, to pamiętajcie, że nie jest to łatwa roślina w uprawie, bo po zimie różne rzeczy się dzieją. Są też skoczki, czyli takie pasożyty, które podgryzają liście. Później się takie dziury robią. Choroby grzybowe i tak dalej. Ale kwiat jest piękny, dlatego go wszyscy chcą mieć. Pozdrawiam jeszcze raz. Nie zapomnij suba kanału, jeśli się podobało. StarTV.